Jeden talent. Przypomnijmy sobie, Królestwo Boże podobnie jest też jak z pewnym człowiekiem, który mając się udać w podróż, przywołał swoje sługi i przekazał im swój majątek. Jednemu dał 5 talentów, drugiemu 2, trzeciemu 1, każdemu według jego zdolności. Ten, który otrzymał 1, poszedł i rozkopawszy ziemię, ukrył pieniądze swego pana. I rzekł potem: Panie, wiedziałem, że jesteś człowiek twardy, chcesz żąć tam, gdzie nie posiałeś i zbierać tam, gdzieś nie rozsypał. Bojąc się więc, poszedłem i ukryłem twój talent w ziemi. Oto masz swoją własność. Odrzekł mu pan jego: sługo zły i gnuśny, wiedziałeś, że chcę żąć tam, gdzie nie posiałem i zbierać tam, gdzie nie rozsypałem. Powinieneś więc był oddać swoje pieniądze bankierom, a ja po powrocie byłbym z zyskiem odebrał swoją własność. Dlatego odbierzcie mu ten talent, a dajcie temu, który ma 10 talentów. Każdemu bowiem, kto ma, będzie dodane także nadmiar mieć będzie. Talent stanowił u Izraelitów największą jednostkę monetarną. Dzielił się na 30 min. W Ewangelii Świętej teraz jest też podobna przypowieść na temat, ale o minach. A mina wynosiła 100 syklów. Wartość talentu była różna, zależnie od czasu i miejsca. W starożytności znano podwójny talent, złoty i srebrny. Talent złoty przewyższał talent srebrny w zasadzie 13-krotnie. W każdym razie w przypowieści Pana Jezusa chodzi o jakąś wielką bardzo sumę. Pan Jezus wykorzystuje skłonność wszystkich ludzi do posiadania i oceniania wartości według pieniądza. Tę skłonność Pan Jezus wykorzystuje do pouczenia nas o odpowiedzialności przed Bogiem za Jego dary. Przypowieść jest tak sugestywna, że gdy dzisiaj ktoś mówi o talentach, to wtedy nie ma na myśli pieniądza, lecz dary duchowe albo zdolności. Na tle tej przypowieści, co ty myślisz? Ile ty otrzymałeś talentów? Czy nie czujesz się pokrzywdzona, widząc, że inni otrzymali więcej? Albo może ci się tylko zdaje, że otrzymali więcej. Jesteś smutna i zła. Nie wiadomo na kogo. Ale na pewno otrzymałaś jeden talent. To jest według ciebie jakieś tylko minimum. Ale to nie jest małe minimum. Bo takim talentem jest przynajmniej jedna rzecz, mianowicie łaska wiary. Łaska otrzymana na Chrzcie Świętym.
Chodzi tu o wiarę nie tylko w znaczeniu psychologicznym, że wierzysz, że Bóg istnieje. Tu chodzi o wiarę stanowiącą podstawę do obcowania z żywym Bogiem. Czyli wiara żywa, wiara ożywiająca, wspomagana przez nadzieję, sprawiająca, że możesz miłować Boga i ludzi i przeżywać, że Bóg ciebie kocha. Czy to nie jest prawdziwy talent? Czy dar, że Bóg uznaje ciebie za swoje dziecko, jest przez ciebie wykorzystany? Czym zajęta jest twoja wyobraźnia i twoje pragnienia? Ku czemu są skierowane? Czy ku wykorzystaniu tej rzeczywistości, że jesteś dzieckiem Bożym, czy ku wielu innym sprawom materialnym, albo nawet duchowym, ale doczesnym? Ale ty może powiesz, to dzisiejsze życie tak mnie wciąga w swoje tryby, że ciągle muszę myśleć i troszczyć się o wszystko, zresztą nie tylko dla mnie, ale i dla tych innych, których kocham i których nakazuje mi kochać sam Bóg. To prawda, że cię to wciąga jakoś wszystko. Ale tu w tej chwili masz kilka chwil do zastanowienia się. Czy ciągłe myślenie i powiedziałbym kombinowanie na temat wszystkich tych potrzeb coś ci w tym wszystkim pomaga? Czy raczej męczy i odbiera siły i może zniechęca do ludzi? Tacy, którzy dzielili się ze mną nieraz swoim doświadczeniem, mówili, że w nawet najzwyczajniejszych sprawach codziennych, gdzie i kiedy można by coś kupić, zawsze otrzymywali jakiś taki przebłysk światła albo też jakieś takie pokierowanie, że potem się sami dziwili, jak to się stało, że ja naraz dostałem coś kupić. Myślę, że to wcale u Pana Jezusa nie wyszło z mody. Takie jakieś serdeczne zajmowanie się każdym, który dba o Jego sprawy. Jeżeli rzeczywiście wierzysz, że jesteś dzieckiem Boga, to otwórz swoje wnętrze ku Bogu, ku Jego miłości, ku Jego mądrości i wszechmocy.
Można powiedzieć, otwórz szeroko dłonie. Bóg daje wszystkim otwartym dłoniom. Dłonie nasze są otwarte wtedy, gdy pragniemy odebrać od Pana Boga Jego dary. Ale trzeba pamiętać, że też są otwarte wtedy nasze dłonie, gdy dajemy coś. Kiedy odbierając od Boga, podajemy innym. Czyli można by powiedzieć, służymy Bogu, albo nawet zastępujemy Boga w rozdawaniu tego, cośmy sami otrzymali. Niech nasze dłonie będą wciąż otwarte na branie od Boga i miejmy zaufanie, że Bóg właśnie je napełni, i na podawanie dalej. Zmieniając obraz ewangeliczny, możemy niestety powiedzieć, że my wprawdzie nie zakopujemy naszego talentu, ale moglibyśmy raczej powiedzieć, trzymamy go w zaciśniętych dłoniach. Nie wolno nam zamykać dłoni, bo cóż można włożyć do zamkniętej dłoni? Po prostu nic. Dłoń otwarta jest wyrazem otwarcia się na dary Boże, ale także otwarcia się na człowieka. Dajcie temu, który ma 10 talentów. Od wykorzystania jednego talentu uzależniona jest ilość następnych darów Bożych, których Bóg ma pod dostatkiem. Zachowanie talentu dla siebie pochodzi z egoizmu i samolubstwa, ale mnie samemu też nic nie da. Jak mam ten talent zaciśnięty w swojej dłoni, to z niego wcale nie korzystam. Ja sam i nikt inny. Obserwując nasze społeczeństwo, widzimy w nim nie tylko szukających jadła i ubioru. Widzimy także takich, którzy narażając się, włączyli się do ruchu odnowy naszego narodu. Nie wszyscy widzą tę odnowę w łasce Bożej, chociaż jest wielu takich. Nie wszyscy szukają świata u Boga, ale służą swoją odwagą, prawością, usiłują stawać w obronie pokrzywdzonych, pokrzywdzonych kiedyś i dzisiaj. Wprowadzają albo usiłują wprowadzić sprawiedliwość i jedność w narodzie.
Po prostu szerzył jedność i miłość. Można by powiedzieć, że żyjemy w czasie wielkiego i wysokiego oprocentowania każdego talentu, ze względu na ich ogromne zapotrzebowanie na nie. Nikt nie może powiedzieć, że nie ma okazji i możliwości sprawdzenia się pod tym względem. Ale ty może czujesz się przytłoczona krzywdami, złośliwościami, uszczypliwościami. Może spotykasz się ciągle z ironią albo obłudą, nieszczerością, zazdrością, niesprawiedliwością, nieżyczliwością, a może nawet z pogardą. Ale święta Elżbieta, jedna i druga, i święta Teresa Wielka, i ta mała także, były zdolne właśnie tego rodzaju rzeczy. To znaczy doznawanie takiego wszelkiego rodzaju zła. One były zdolne to wszystko znosić, dlatego że miały dłonie otwarte. Przyjmowały siłę od Boga i rozdawały życzliwość, miłość i uśmiech. Przeciwności należy uznać za dobre okazje, nie tracić ich, choć jest ich niby bardzo wiele. Tylko w ten sposób możemy wnieść do naszych środowisk Boży pokój, odkłamywać różne fakty. Z wiarą w Boga mówić o przyszłości naszej, omadlać każdą sytuację w naszym państwie. Widzimy przecież, że nie wolno nam ograniczać się tylko do własnych spraw i własnych problemów, ale włączyć się do odnowy, ale w sposób nie przez każdego zrozumiały. Bo my przecież znamy tajemnice Królestwa Bożego. Nie wszystkim one są tak znane jak nam. My wiemy, że nie walczymy z ciałem i krwią, ale z duchami ciemności.
I właśnie nie chciejmy też walczyć z ludźmi, tylko z tymi duchami ciemności, którzy tych ludzi tam jakoś tak źle dla nas usposabiają. I my musimy też używać innej broni. Nasza broń musi być odpowiednia do tego, z kim my faktycznie walczymy. I my nie kierujemy tą walką. Ale kto? Nasza hetmanka, królowa Polski. Ona jednak chce zwyciężyć przez nasze ofiary, przez modlitwy, przez pokutę, przez nasze przebaczanie nie tylko tym takim jakimś nieznanym i dalekim nieprzyjaciołom, ale przez przebaczanie tym ludziom nieznośnym, którym przez cierpliwość okażemy miłość. Tę miłość otrzymywaną w każdej chwili od Boga do naszych ciągle wyciągniętych, otwartych rąk.